Bardziej sustain damage.
Tak, bo wydzwonia ta gra, nie?
<laughs>
Się wkurwił, ale teraz normalnie wszystko na chilloucie, nie?
Chyba mi się scroll powoli psuje w myszce. To niedobrze.
30 seconds until minions spawn.
Po. No i już stary chyba mam po blue buffie. Chyba mam po blue buffie. Dobra, idziemy na od nich.
Myślę, że one się po prostu cofli, nie? Tak według mnie.
No, nie wiem.
Chociaż...
Minions have spawned.
Ja. Nami to jest, nie wiem.
No tak będziesz miał po buffie, wiesz o tym.
O.
To jest ten. Beaver.
No, w sumie racja.
Patrz, ektoplazma. O kurwa.
Tankuj to. Dobra, styknie. Echa i...
Kurwa, klikło się. Dobra, kurwa. Dawaj mnie. Dawaj mnie ta syrena.
Nie, ten z tą taliach na midzie będzie miał trochę ciężko, wydaje mi się. Azir wystartował z Q. XD. Powiem tak. No, blue nie mam. Nie oszukujmy się.
No mam drugi level, no nie. Ten drugi level mi chuja dał.
Mi by się przydało blue, nie? No tak okropicznie. Okropicznie by mi się blue przydało.
Nie wiem, czy ja w jakikolwiek sposób tego rorda wykorzystam. Dobra, Ida. Ida Riven, zrób coś, błagam. Dobra. Porobiono. Porobiony. Teraz się mogę cofnąć z czystym serduszkiem. Skirmishera zrobię sobie. Czego ty tak, Kamil, tam podśmiechujkowujesz?
Tak patrzę. Miałem stat na niwie 606. 606.
Leży.
Pięknie.
Nice.
Chodź tu.
No, czekaj, może zrobisz to, co?
Może nie. No dobra, się cofnę. Dobra, się cofnę. Oto.
Renekton jest low strasznie. Na midzie jest Ivern. Nazir jest słaby. Ivern idzie na bota. Nie wiem, o co ten typ spiął. Też mi pingował. Też mi pingował.
Nie.
Ten gościu się obsrał trochę. Nie wiem, sprawdzę od nich blue. Może akurat. Nie mam jak zrobić wizji u nich. Albo mam. Ja tam mogę flashnąć. Już nie gdzie to? Oh fuck. Dobra, są zamknięci.
Puszczuj te typy, kurwa.
No.
Ty byś padł jeszcze. Jakby nie ten flash, to byś padł.
No spierdalam. Dobra. Idzie do mnie.
Taliach ma szósty.
Ale ja spierdalam.
O, ale ja padnę. Leżę. O.
Tak bych ci tam nie pomógł, a...
Prawie. Jakby się odsunął, to może. Może by to coś dało. Na nim się atak speed składało, nie? Nie pamiętam. Roambro. Ten Azir powinien roamować. Ale gościu tego nie potrafi.
An enemy has been slain.
No i po rodzie mam. Dawaj Drake'a. Jinx?
Enemy killing spree.
Enemy junglera nie ma, to jest najlepszy moment, żeby to zrobić. Gdzie jest nasz AD carry? W dupie.
Mogę mu jakoś? No chyba nie.
An ally has been
Zabijemy jakoś? Też nie. Nie, Darek, nie mam szóstego. Bez sensu.
I tak skała jebano.
Mają oni jakiegoś ulta? Nie. Leżę? Nie. Wolf jeszcze by zrobił w sumie. Ja nie mam żadnych buffów w tej giereczce, nie?
Typowo gra na Iverna.
Nie no, typowo gra, w której nie ma wizji. Mam szósty, ale to no niewiele da.
An ally has been slain.
Zrobię Sojumu.
No, ta Riven jest 0-3, ona dostała fraga na początku.
An enemy has been slain.
Znaczy no, asystę.
An ally has been slain.
Znowu się zaczyna Clown Fiesta. Jest wart. Herold za 12. No bij się z nim, typie. Dobra, flash no. Ten typ ma 9 level, nie? O, Taliach, elo. O. Fuck you, mate. Co ten Azir zrobił? On się zaczął cofać tam. Ojej, oj.
Dobra, no samo.
No musisz na bota, bo ta Jinx tam raczej nie wytrzyma za dużo.
Dobra, ale zrobił kurwa trochę akcji te.
Stawię ściana.
No.
Dzięki. Chociaż nie wiem, czy chyba szybciej piechty nie poszło.
Na szybko to nie zrobił wielki. Kurwa, kto mi tam pisze non stop?
Nie wiem, skup się na razie na tym meczu, bo ta Riven ma w dupę na tym typie mocno.
Ej!
Co jest?
Paweł pisze, że jak coś, to może z wami grać. I tyle.
Gdzie pisze?
No, napisał na tym, na Discordzie, ale jak będziecie chcieli z nim grać, to macie mu na fejsie napisać.
Nie wiem, ja bym solo duo pograł.
Z naciskiem na duo, nie?
No. Znaczy też solo gram, ale mniej.
Idziesz tu?
No.
Nam puszować chyba. Boję.
O fucking hell. Ale fail flash. Myślałem, że jeszcze reda mam. Idę po mojego reda.
Niedobrze, tylko ja i Jinx mamy fragi. To się jakoś super nie skończy. Mam ulta za 12, 11, 10. Dotąd. Ja mogę się wpieprzać pod tureta na ulcie.
Idę, idę.
Ja mogę tam na ulcie wlecieć po prostu.
Czekaj. Teraz. A ja idę, tak?
Nice. I turet. Bierzemy dalej, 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 dalej.
Dobra, probimy ich. Dawać, pa.
Musiał, bo ona by padła. Drake za 20.
An ally has been slain.
Dupy z tego topa, kobito.
Buty ja sobie wezmę ten. O tam, no, Renekton ma fragi, ja sobie muszę wziąć tabi. Stunuj go, babo. Baba jest ta Riven, matko. No stunuj. Ulta masz, Darek. Gdzie Taliach? Taliach nas zamyka. Serio? A co robi Riven?
To robi Riven. To robi Azir. Nie wiem.
No ale ta Jinx tam sama dwóch robi.
Jakby ta Riven się biła z tą talią. Patrz tego Iverna.
Nie mów.
Idę pod nich blue. Zaraz wstaję. To. Ja bym na jej miejscu cofał. No co on robi? Co jest z tymi ludźmi nie tak? Dawaj tego double buffa, no to chodź, musimy, patrz, tu mamy tureta, stary. Będziemy się przy nim bronić. Damy radę, nalajcie, no puszniemy to, ludzie, mam ulta. Miałem 10 fragów, stary. Damy radę, jeszcze in chyba może nawet. Dobra, teraz już nie. Cofać. Tempo Dzido, cofaj. Zabił go! Zabił! Zrobił to! Brawo! Brawo, Azji! Nie mam ulta. Leżysz, stary. Co ty robisz? Coś ty zrobił. Na fejsie, nie?
No bo na Discorda patrzę, kurwa, bo piszą tam.
A, no. Bo na fejsa.
Na chuja twojego.
A co tu się dzieje na tym idzie? No nie wybronię tego, stary. No, bo mnie zrobiła ta Riven. Jazda tam w nich. <laughs> Pozamiatali, stary. Reb bot. Chciałem, czy bot ma takie słabe staty. No, cofaj. Cofaj. Debilko. Idę po reda.
Nie mają wizji, pójdźcie się zasadzka się zrobić. Ona jest oczywiście kurwa.
Idę po Drake'a.
Killing spree. Legendary. Double kill.
Raz taki szybki meczyk, raz taki daremny. No tak, tak. Nawet nie wiem, ile minusowych dostałem. Dłup. Mission, wow. Zrobiłem misję. Jaką teraz mam misję? I kluczyk.